Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek The Forest. No i cóż, moi drodzy, jak widzicie, rozpoczynamy od początku. Patch 0.06 po raz kolejny usunął nasze save'y, więc już na początek zbiorę sobie wszystko, co znajduje się w samolocie. Posilimy się, a następnie opowiemy sobie, co mniej więcej zmieniło się w nowym patchu. Nie wiem, czy chcę w tej chwili wychodzić z samolotu. Może na początek przeczekamy pierwsze chwile tutaj. Ja szybko przeglądnąłem sobie zmiany w patchu. Oczy rzuciło mi się 5 rzeczy, które uważam, że są jak najbardziej ważne dla samego gameplayu. Nie są to rzeczy typu zmiana światła, zmiana cienia lub nie blokujący się gdzieś tam kamyk w jaskini. Jest 5 rzeczy, które wydaje mi się, że najbardziej rzucą nam się w oczy. Przede wszystkim nowy rodzaj kanibali. Teoretycznie kanibale powinni w tym momencie atakować sami siebie. Ten nowy rodzaj jest napisane, że będzie zjadał swoich współtowarzyszy. What the fuck? Sio. Sio. Okej, wróbel poleciał, więc nowy rodzaj kanibali. Nowy system jaskiń obok jeziora. Jest to jezioro, przy którym ostatnimi czasy grała muzyka z menu, gdzie zastanawiałem się, o co chodzi z tym jeziorem. Już wiemy, nowy system jaskiń. Reset pułapek. W końcu będziemy w stanie resetować pułapki podczas gry, nie będziemy musieli załadowywać nowej gry, żeby pułapki się zresetowały. Reset pułapek został dodany. Jest nowy rekwizyt, czyli kontener. Gdzieś prawdopodobnie na wyspie zostanie rozsiany kontener. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, jaki duży kontener, jaki mały, czy w ogóle będzie można cokolwiek z nim zrobić, czy to jest totalnie rekwizyt. I ostatnia rzecz, najważniejsza moim zdaniem, niszczenie ścian. W końcu możemy niszczyć ściany, będziemy w stanie odzyskać własne zasoby, które włożyliśmy w te ściany, co wydaje mi się jest początkiem do wyjścia mutantów z jaskini. Jeżeli pamiętacie trailer do gry, w którym mutanty niszczyły ściany, to było moją główną rzeczą. Stwierdziłem, nie ma szans, żeby niszczyły ściany, ponieważ ścian nie da się zniszczyć. W tym momencie ściany można niszczyć, więc przypuszczam, że już niedługo mutanty mogą zostać uwolnione. Niemniej jednak, tyle jeżeli chodzi o początek. Zabierzmy topór, schowajmy pedometr i standardowo otwórzmy wszystkie torby w okolicy. Chcemy rozpocząć mocnym kopem. Jedną z rzeczy, którą zrobiłem, kiedy zauważyłem, że pojawi się nowy patch i niestety zapis gry zniknął, było usunięcie całej zawartości z mojego dysku i zainstalowanie gry po raz kolejny, ponieważ do piątego praktycznie patcha ja nadal miałem problem z inwentarzem, kiedy ludzie bardzo często mówili, że nie mają praktycznie żadnych problemów. Przypuszczałem, że to może być związane z tym, że mam zainstalowaną grę praktycznie od wersji 0.01 i w jakiś sposób coś po prostu popsuło się przy instalacji i dodawaniu patchy, więc usunąłem praktycznie całą zawartość z dysku, zainstalowałem na nowo. Mogę mieć tylko nadzieję, że w tym momencie nie będę miał żadnych problemów z inwentarzem. Jak widzicie, zbieramy całe zasoby, kwiatki, kamienie i tak dalej. Mamy jakiś pancerz, mamy już jakiegoś rodzaju batony.
Gra dziwnie zaczęła przerywać niestety. Mam nadzieję, że nie jest to kolejna nowa, świetna optymalizacja, która jeszcze bardziej sprawi, że gra będzie chodziła wolniej. Okej, zabijmy jaszczura, skoro się tak nawinął. No i cóż, poszukajmy sobie miejsca, gdzie moglibyśmy rozłożyć jakiegoś rodzaju shelter. Nie wiem, czy od razu w dzisiejszym odcinku będę chciał budować wielką bazę, jednak na początek zbuduję sobie mały shelter. Jeżeli pamiętacie miejsce, o którym mówiłem ostatnio, gdzie walczyliśmy z kanibalami, gdzie znalazłem pilota, to jest miejsce, gdzie chciałbym się osiedlić. Miejsce wygląda po prostu idealnie, więc to definitywnie jest miejsce, gdzie chciałbym rozłożyć dzisiaj moją nową bazę. Nie jestem do końca pewien, gdzie w tej chwili się znajdujemy. Wylądowaliśmy centralnie w środku lasu, więc ja spróbuję dojść sobie gdzieś do plaży. Następnie będę miał jakieś blade pojęcie, gdzie jesteśmy. Wydaje mi się, że z racji, że jestem niezapisany, będę chciał omijać jak na razie kanibali. W dalszych częściach gry na pewno będę chciał znaleźć ten nowy model. Na pewno będziemy eksplorować jaskinię, o której mówiłem na początku. Jest to jakiegoś rodzaju powiew świeżości w The Forest, który, nie ukrywajmy, nie wniósł po raz kolejny jakichś wielkich zmian. Miałem nadzieję, że pojawią się nowe budynki. No niestety nie. Jest kilka innych rzeczy. I gdzie my jesteśmy? Okej, jesteśmy totalnie w złym miejscu. Jesteśmy przy plaży. Tam znajduje się obóz kanibali. O ile dobrze się orientuję, najbliższą drogą do miejsca, o którym mówiłem, jest tutaj. Ja będę starał się trzymać gdzieś z dala od plaży, żeby nie natknąć się na jakiś patrol kanibali. Nie będę chciał wchodzić też za głęboko, ponieważ tam jest obóz, o ile dobrze pamiętam. Będę chciał dojść do miejsca, gdzie kiedyś mieliśmy naszą chatę, a następnie przejdę po prostu okolicami plaży. O ile dobrze pamiętam, to powinna być najszybsza droga, żeby dojść do miejsca, o którym mówię. No i cóż, jesteśmy na miejscu, gdzie była nasza chata, więc teoretycznie gdzieś tam w tym momencie znajduje się obóz kanibali. Ja tak jak powiedziałem, chcę go ominąć, nie chcę wdawać się w jakąś większą walkę na początku. Okej, nie udało się... Nie! Proszę nie uciekaj! Nie uciekaj w skałę, to jest nieuczciwe. To jest takie nieuczciwe. Okej, ja też mogę wejść w skałę. Niestety nie mogę go w tej skale zabić. Dobra, skoro udało mu się uciec, zostawmy jaszczura w spokoju. O ile dobrze pamiętam, polana, o której mówiłem, powinna znajdować się gdzieś tutaj na tych wzgórzach. Jest ona, nie ukrywam, u podnóża obozu kanibali, co zapewni mi zabawę praktycznie cały czas. Jednocześnie jest tam fajnie płasko, więc można będzie wybudować coś większego. Jest pilot, jest flare gun.
Okay, nie jestem do końca pewien, gdzie w tym momencie znajduje się miejsce, o którym mówię. Teoretycznie powinno to być gdzieś tutaj za skałami, więc ja spróbuję przejść tutaj bokiem. Wchodzimy na teren kanibali, o ile dobrze pamiętam. Gdzieś tutaj był ich obóz. Jakież byłoby moje zaskoczenie, gdybym w tym momencie wszedł na kokpit samolotu, którego poszukiwałem w ostatnich odcinkach. Pakował się na niego praktycznie bez jakiegokolwiek poszukiwania lub bez jakiegokolwiek uprzedzenia. Tak jak mówię, omijamy obóz, który znajduje się po prawej. Więc już miejsce, o którym mówiłem, znajduje się gdzieś tutaj, prawdopodobnie za tą małą górą. Powinna być polana, na której chciałbym wybudować moją nową bazę. Okej, gdzie jest jeziorko? Jestem pewien, że gdzieś tutaj było jezioro ze skałą, a obok niej leżał pilot. Nie jestem pewien, czy to miejsce nie zostało w jakiś sposób zmienione. Nie, okej, jest i nasza polana. Jest jeziorko, przy którym nadal niestety nie ma kokpitu. Wydaje mi się, że to miejsce jest wręcz idealne, żeby wybudować sobie nowego rodzaju bazę. Idealne widoki. Mamy blisko... Czy to jest woda? Tak, to jest woda, więc zawsze możemy iść popływać. Przez moment myślałem, że coś pływa w wodzie, coś dużego. Jednak w gamelogu nie zostało dodane nic na temat zwierząt jakichkolwiek, więc przypuszczam, że po prostu mi się coś przewidziało. Niemniej jednak, chodźmy zobaczyć skałę, czy nadal znajduje się tam pilot. What the fuck? Okej, definitywnie jest to jakiegoś rodzaju nowa roślina. Jestem pewien, że jej wcześniej nie widziałem. Wygląda na to, że nie jestem w stanie nic z nią zrobić, niestety. Okej, jest pilot, zniknęła za to skała, która tutaj była. Twórcy, o co chodzi? Dlaczego nie ma skały? Zabierzmy jego flare gun na wszelki wypadek. Okej, troszkę nie rozumiem, dlaczego... No dobra, jestem w stanie podnieść flare gun. Oczywiście bierzemy go awaryjnie, nie będę go chciał używać. Załóżmy sobie pancerz.
Weźmy nasz topór. Jak na razie jestem pełen nadziei, moje inwentory nadal się nie zbagowało. Ciekawą opcją jest woda, która w tym momencie została dodana na ziemi. Jak widzicie, w końcu została dodana woda, która spływa z góry w czasie deszczu, co jest całkiem niezłą opcją. Jestem pewien, że nie widziałem tego wcześniej. Anyway, co sobie zrobimy? Przede wszystkim ja sobie wybuduję jakiś szybki, tymczasowy shelter, żeby się w nim zapisać. Jedną ze zmian, o której słyszałem, o której mówili w gamelogu twórcy, której nie zapisałem sobie na karteczce, jest to, że w tym momencie możemy zapisywać grę nie śpiąc. Czyli teoretycznie zapiszę sobie gdzieś tutaj grę, nie wiem czy... Rozłóżmy sobie mały shelter tutaj w okolicy, powiedzmy tutaj przy skałach. Wydaje mi się, że w dalszych częściach tego let's playa będziemy budować jakąś wielką, epicką bazę w tym miejscu. Jednak tak jak mówię, na razie wybudujmy mały shelter, następnie przebiegnę prawdopodobnie na drugą stronę plaży, zobaczę, czy tam się coś zmieniło. Spróbuję zdobyć sobie Modern Axe, a następnie może pójdziemy zobaczyć, jak wygląda wejście do nowych jaskiń. Nie jestem pewien, czy chcę wchodzić do tej jaskini w dzisiejszym odcinku. Niemniej jednak zacznijmy od rzeczy najważniejszych, shelter. Mam nadzieję, że mogę się w nim zapisywać, że to nie zostało zmienione. Wydaje mi się, że obracanie przedmiotu zostało strasznie spowolnione. Nie wiem, ustawmy go gdzieś tutaj przy skałach, w ukryciu, żeby nie psuł wyglądu naszej okolicy. No i dobra, nie mamy liści, nie mamy nieskończonych patyków, jak miało to miejsce ostatnimi czasy, więc spróbujmy ściąć trochę patyków oraz trochę liści. Zbieramy liście, zbieramy patyki. Teoretycznie jestem w stanie nosić 9 patyków, więc tak czy inaczej będę musiał przebiec tam i z powrotem przynajmniej z 2 razy. Nie jestem do końca pewien, z czego w tym momencie mogę zbierać liście, ponieważ gra dalej mówi mi, że mam zebrane 10. Okej, dobra, 11, 12, jeszcze kilka. Przy okazji zbierzemy patyki z ziemi. No niestety nie możemy nosić więcej patyków, więc zanieśmy je do naszego sheltera. Wykorzystajmy okazję. Jestem pełen nadziei po przeinstalowaniu całej gry, że w końcu uda mi się grać bez zbagowanego inwentarza. Ktoś widział jeszcze jakieś patyki w okolicy? Przepraszam. No niestety muszę to zrobić. Przetrwanie jest w tym momencie moim najważniejszym celem.
Może załóżmy sobie od razu te skóry, na wszelki wypadek. No cóż, mamy shelter. No i tak, widzicie, można zapisać się na C lub spać na Z, więc zaciśniemy sobie C, szybki zapis. Gra teoretycznie się zapisała, mam przynajmniej taką nadzieję. Nie przespaliśmy się, co jest idealną opcją. Zacznijmy może od złożenia jakiegoś rodzaju ogniska. Wydaje mi się, że zrobimy sobie ognisko tymczasowe. Poważne ognisko będziemy rozkładać tam, gdzie będziemy budować naszą bazę. Jeszcze 5 liści. Jak to jest straszne zaczynać grę, kiedy nie mamy praktycznie nic. Okej, jeszcze jeden liść. Dobra, jest 5. Zbudujmy ognisko. Upiśćmy jakiegoś rodzaju jedzenie. No a następnie wybierzemy się w małą podróż, żeby poznać, co dzieje się na drugiej stronie wyspy. Jak nadal nie spotkaliśmy żadnych kanibali, mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku, gdy troszeczkę się podzbroję, będę w stanie przeprowadzić jakąś małą walkę z kanibalami. Może uda nam się zobaczyć nowy rodzaj kanibali. Okej, martwi mnie trochę fakt, że w tym momencie nie mogę dorzucać liści do ogniska. Wygląda na to, że to zostało zmienione. Niemniej jednak nasz głód w tym momencie jest na maksimum, nasze zdrowie nie wygląda aż tak źle. Może zjedzmy sobie tabletki. What the fuck? To wygląda jak Blood Dragons. A już wygląda normalnie. Dobra, chodźmy na drugą stronę wyspy. Zobaczmy, jak wygląda w tym momencie plaża, czy coś z tamtej strony się zmieniło. Nie jestem do końca pewien, co dzieje się w tym momencie z łódką, ponieważ nic nie zostało zmienione w gamelogu, ani wspomniane o samej łódce, więc przypuszczam, że łódka nadal spawnuje się randomowo. Wydaje mi się, że dobrym pomysłem byłoby dostanie się na tą łódkę, zebranie trochę zasobów. Pakowaliśmy się niestety na obóz kanibali, więc ja może obejdę ich szerokim łukiem. Ewentualnie poobserwuję z daleka. Okej, nadal mamy latające stoliki. Mam nadzieję, że w tym momencie nie zaczyna się noc, ponieważ zaczęło się robić dziwnie ciemno. Kanibali niestety nie stwierdzono, czyli nie jesteśmy w stanie zobaczyć sobie nowy rodzaj kanibala. O ile dobrze orientuję się w terenie, druga strona wyspy jest gdzieś w tamtym kierunku.
Nie byłem w stanie jak na razie zobaczyć żadnych kanibali. Nie jestem do końca pewien, czy kanibale w tym momencie są na wyspie. Jest to co najmniej dziwne, żebym przez pierwsze 10 minut wpakował się praktycznie w dwa obozy kanibali i nie zobaczył ani jednego. Mam nadzieję, że nie mamy do czynienia z jakiegoś rodzaju dziwnym bugiem, gdzie nie mam kanibali, ponieważ to by ssało. Dobra, zdecydowanie poszliśmy w złym kierunku. Wróciliśmy praktycznie do miejsca, do którego zmierzaliśmy na początku. Jak widzicie, ja niestety nadal gubię się na wyspie po praktycznie 120 godzinach spędzonych tutaj na bieganiu, ścinaniu drzew i tak dalej. Nadal niestety z moją idealną orientacją potrafię zgubić się w terenie. Wydaje mi się, że niestety, ale słońce zaczyna zachodzić za horyzont, więc niedługo zacznie się noc. Nie wiem, czy jest najlepszym pomysłem w tym momencie przechodzenie na drugą stronę wyspy, jeżeli za moment zacznie się noc, no ale cóż, naprawdę chcę zobaczyć drugą stronę, czy coś się tam zmieniło. Wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku możemy jednak nie sprawdzić jaskini, o której mówiłem, ponieważ po prostu zabraknie nam czasu, jeżeli chodzi o dzień, zrobi się noc, a nie do końca chcę zbliżać się do jednej z tych jaskiń w czasie nocy, ponieważ ostatnie, czego chcę, to w tym momencie zginąć podczas kręcenia odcinka pierwszego tego sezonu, jak to ładnie ktoś nazywał ostatnimi czasy. No cóż, definitywnie zostały dodane nowego rodzaju rośliny. To jedna z tych rzeczy, których po prostu nie wymieniłem na początku, ponieważ nie uważam je za aż tak bardzo ważne, tak bardzo wpływające na sam gameplay. Zwłaszcza, że o ile się orientuję, te rośliny nic nam nie dają. Nie są to rośliny, które pozwalają się leczyć, są to po prostu rośliny, które ładnie wyglądają i możemy sobie zebrać z nich liście. What the fuck? Okej, to jest po prostu... Przez moment myślałem, że to są grzyby wyrastające pod ich totemem, ale wydaje mi się, że to jest po prostu światło odbijające się podczas zachodu słońca. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj powinna być plaża. Troszeczkę ominiemy sobie miejsce, gdzie budowaliśmy ostatnimi czasy arenę. Mam przynajmniej taką nadzieję, ponieważ tam ostatnimi czasy spawnowało się dużo kanibali. Z drugiej strony, może dobrą opcją byłoby wejście do tego obozu i sprawdzenie, czy kanibale w ogóle się spawnują, ponieważ w tym momencie... Okej, wchodzimy do kolejnego obozu i ja dalej nie widzę żadnych kanibali. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś dziwny bug. Zbierzmy sobie liny. Muzyka nadal jest. Może otwórzmy wszystkie torby, korzystając z okazji, że nikogo tutaj nie ma. Standardowo piłki tenisowe. Lekarstwa, które bardzo się przydadzą.
Kolejne liny. Flary to jest coś, co w tym momencie bardzo mi się przyda. Alkohol. No dobra, jak na razie moje inventory wygląda nie najgorzej. Wydaje mi się, że nadal się nie zbagowało. Dobra, zostawmy to miejsce. Mam wystarczająco zasobów. Chodźmy na plażę. Zobaczmy, jak w tym momencie wygląda plaża. Czy coś zmieniło się w tamtym miejscu. Gdzie w tym momencie wylądowała łódka? Czy nadal są jaskinie? No okej, niestety rozpoczęła się noc. Ja oczywiście nie mam latarki, mam moją zapalniczkę. Wydaje mi się, że dobrą opcją może być odpalenie w tym momencie tej zapalniczki. Ona nie da nam jakiejś kolosalnej ilości światła. Okej, teraz nie widzę już totalnie nic. Dodatkowo wygląda na to, że zapomniałem postawić sobie waypoint obok mojego sheltera, czyli niestety nie jestem w stanie do niego dotrzeć, patrząc na jakiegoś rodzaju kierunek, ponieważ mały shelter nie zostawia na sobie w tym momencie śladów na mapie, tak jak robi to duży shelter. Wydaje mi się, że zostało po raz kolejny zmienione światło, ponieważ zdecydowanie nie pamiętam takiego rodzaju oświetlenia podczas zachodu słońca. Dodatkowo gwiazdy wyglądają niesamowicie. Wychodzi księżyc, więc już za moment powinniśmy mieć jakiegoś rodzaju oświetlenie. Ja szybko zerknę po okolicy, ponieważ chcę sprawdzić, czy w tym momencie jest nadal tutaj jaskinia. Jaskinia powinna być gdzieś tutaj. Nie jestem do końca pewien, czy coś zostało zmienione, czy po prostu gubię się w tym miejscu. What the fuck? Okej, wpakowaliśmy się na kanibala. Ona zdecydowanie wygląda dużo bardziej pokrwawioną. Wygląda, jakby właśnie zjadła śniadanie. Okej, zdjęliśmy ją zaskakująco szybko. Jednak tak jak mówię, jej model zmienił się na dużo bardziej brutalny i pokrwawiony. Interesująca opcja. Chodźmy na drugą stronę, ja sobie zabiorę Modern Axe, a następnie dostaniemy się na żaglówkę, korzystając z okazji, że jest tak blisko lądu. Troszkę uspokoił mnie kanibal, którego właśnie spotkaliśmy, ponieważ przez moment myślałem, że na mojej wyspie nie ma kanibalów, na szczęście są. Wygląda to, że w tym momencie na plaży rosną rośliny, to jest totalnie ciekawą opcją.
Oczywiście standardowo sprawdzimy, czy dalej możemy przepychać rekina. Okej, nadal możemy poruszać się z rekinem. Ostatnimi czasy czytałem wypowiedź twórców w jednym z Q&A'ów, gdzie powiedzieli, że rzeczy zostają tam, gdzie się je zrzuci. Nie jestem do końca pewien, czy chodzi tylko i wyłącznie o rzeczy typu topór, czy także o rekiny. Jeżeli rekin, którego przestawimy, może przestawimy go trochę dalej, następnym razem, kiedy tutaj przyjdziemy, będę w stanie powiedzieć, czy on się przesunął, czy nie. Jeżeli rekin, którego przesuniemy, zostanie tam, gdzie go przesuniemy, to po prostu stanie się on kolejną ozdobą mojej bazy. Tak jak chciałem to zrobić ostatnio. Dostańmy się na łódkę. Ja wykorzystam sobie zasoby, które tam są. Mam nadzieję, że nie zeżre mnie gdzieś tutaj rekin. Okej, dobra, jesteśmy na łódce. Wydaje mi się, że tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wydaje mi się, że zaczęliśmy całkiem nieźle nowy sezon. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło jak zawsze. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!